Dzisiaj na tapecie będzie Zostań, jeśli kochasz Gayle Forman. Ohajo, witajcie serdecznie na kanale Book Please i dzisiaj będę mówić o książce, którą otrzymałam od wydawnictwa do recenzji i właśnie dzięki wydawnictwu Nasza Księgarnia mam okazję Wam powiedzieć na temat tej książki i cieszę się niesamowicie, że mogę Wam o niej opowiedzieć, bo naprawdę teraz ta książka to jest jeden z hitów i wszyscy, ale wszyscy to czytają. Czyli tak jak wspomniałam, dzisiaj będzie o Zostań, jeśli kochasz autorstwa Gayle Forman. Jest to autorka amerykańska, która tworzy w gatunku Young Adult. Jeśli mam być z Wami szczera, to wcześniej w ogóle nie słyszałam o tej książce i nie miałam o niej pojęcia nawet w tej okładce niebieskiej i w tym poprzednim tytule Jeśli zostanę. O Gayle Forman dowiedziałam się dopiero z zagranicznego BookTube'a i słyszałam właściwie o jej książce Just One Day. I wiem, że są też inne części do tej książki, więc naprawdę po tej książce jestem ciekawa tych kolejnych jej książek, bo Zostań, jeśli kochasz naprawdę mi się spodobało. Zostań, jeśli kochasz to historia Mii, która uwielbia muzykę i właśnie z nią wiąże swoją przyszłość. Już od dziecka miała wpojoną muzykę, chociaż trochę inną niż się zajmuje, ponieważ ona zajmuje się muzyką klasyczną, a jej rodzice otoczyli się w kręgu punk rockowym, rockowym i jest jakby czarną owcą w tej rodzinie. Pewnego dnia wraz z rodziną jedzie samochodem i wybierają się oni do znajomych w odwiedziny. Niestety warunki pogodowe nie sprzyjają i na drodze dochodzi do wypadku, przez który rodzice Mii giną na miejscu. Ona i jej brat Teddy są zabrani do szpitala w stanie krytycznym i naprawdę nie wiadomo, czy z tego wyjdą. Cała narracja jest opowiedziana właśnie oczami Mii, która jest zawieszona pomiędzy światem żywym a światem umarłych i to do niej należy wybór, czy wybierze dalszą drogę, czyli na drugą stronę, czy stawi czoła temu, co nieuniknione, czyli życiu bez rodziców. Tak jak zwykle narracja pierwszoosobowa mi przeszkadza w książkach, naprawdę jej nie lubię, to w tym wypadku naprawdę mi się to podobało i szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie, żeby ta historia miała zostać opowiedziana w trzeciej osobie, chyba że z małymi fragmentami. I tutaj na przykład dałabym te małe fragmenty, jeżeli chodzi o rodzinę Mii, o przyjaciół, o to, co czuli, gdy ona leżała w tej śpiączce. Chciałabym naprawdę wiedzieć, co oni w tych momentach czuli, co myśleli, a przez to, że Mia jest narratorem, to tak naprawdę nie wiem i mam tylko szczątkowe informacje poprzez to, jak oni się do niej odnoszą.
Bardziej bym się chciała zagłębić w ich psychikę, ale no niestety tak się nie da. W tej historii podoba mi się to, że Mia opowiada nam z dwóch perspektyw. Z perspektywy teraźniejszości, czyli to, co dzieje się w szpitalu, kto ją odwiedza, jakie są sytuacje, jakie są odczucia jej na widok jej bliskich, ale również mamy retrospekcje związane z jej rodziną, z przyjaciółmi, z chłopakiem, to jak się poznali. Jeden właśnie z motywatorów do dalszego życia jest Adam, który jest jej chłopakiem i który teoretycznie nie powinien do niej pasować, bo ona zajmuje się muzyką klasyczną, gra na wiolonczeli, a on jest w rockowym zespole, więc ich światy teoretycznie powinny się połączyć, a jednak tak się stało, że są razem. Ten wątek miłosny do mnie nie przemówił za bardzo, ponieważ jest to typowa miłość nastolatków z problemami, ze zdziwieniami, dlaczego on mnie wybrał, co ja mam w sobie takiego, czego inne nie mają, a może to po prostu on się ze mnie nabija, czy coś w tym stylu. A więc ja już się naczytałam na taki temat książek sporo, więc to nie jest dla mnie nic odkrywczego. Było to urocze oczywiście, ale no nie tak, żeby mnie jakoś zachwyciło. Znacznie bardziej podobało mi się rozterki mi o tym, czy ma zostać na ziemi, w świecie żywych, czy właśnie ma odejść. I scena z dziadkiem po prostu powaliła mnie na kolana i była najcudowniejsza chyba z całej książki. I to chyba był taki jedyny moment, gdzie chciało mi się płakać. Historia jest wzruszająca, jednak no nie płakałam. Jakoś to nie wywarło na mnie takiego wrażenia jak na przykład Gwiazd naszych wina. Albo, nie wiem, Złodziejka książek. Jest wzruszająca, jednak no nie na tyle dla mnie, żeby ujawnić to. To teraz może przejdźmy do bardziej technicznej strony tej książki. Ja mam to wydanie z filmową okładką i tutaj mamy aktorkę, która się wciela właśnie w Mię. No i muszę wam powiedzieć, że gdy próbowałam wyobrazić sobie Mię w postaci tej Chloe, coś tam grała ona w Carrie chyba Stephena Kinga, no to po prostu nie lubię tej aktorki, więc gdy wyobrażałam sobie ją jako Mię, no to automatycznie Mia mnie strasznie denerwowała, więc musiałam czytać niektóre sceny od nowa i wyobrażając sobie zupełnie inną twarz, byle nie to. Jako filmowa okładka, ta okładka nie jest zła, chociaż bardziej mi się podobała ta niebieska w poprzedniej wersji. Zaraz po tym, jak otworzyłam swoją paczuszkę, to byłam przerażona objętością tej książki, bo naprawdę jest cieniutka.
Nie wiem dlaczego, ale obzerałam sobie, że to jest jakaś grubsza powieść. A to jest powieść na jeden wieczór, lekko się czyta, naprawdę lekko się czyta i można się bardzo wciągnąć w tę historię. No ale nic dziwnego, że ta książka nawet nie ma 300 stron, bo akcja jej dzieje się w ciągu 24 godzin i w sumie chyba nie wyobrażam sobie takiej książki, która by miała, nie wiem, 600-700 stron i cała akcja byłaby w 24 godziny. To by musiało być naprawdę sporo opisów i to chyba bym się zanudziła na śmierć. Podsumowując, Zostań jeśli kochasz podobało mi się nawet bardzo. Wzruszyła mnie ta książka, zaczęłam się zastanawiać przez nią, co bym wybrała na miejscu Mii. Czy bym została, czy bym poszła dalej. Nadal nie wiem. I naprawdę nie wiem. I to na takie pytanie musi każdy sobie sam odpowiedzieć, więc co wy byście wybrali? Ta książka na pewno uczy odnajdywania samego siebie. Mia dzięki temu wypadkowi sporo się o sobie dowiedziała, sporo sobie uświadomiła i to pomogło jej dokonać wyboru. Myślę, że ta historia najbardziej spodoba się nastolatkom, ponieważ ta miłość ukazana między Mią i Adamem jest właśnie taka nastoletnia, urocza, ale z takimi trochę kwaśnymi momentami, więc serdecznie polecam ją młodszym czytelnikom. Mi się podobała ta książka, myślę, że to właśnie przez Greena i jego powieści też takie bardziej nastoletnie jakoś tak mnie do siebie przekonał do takiego typu obyczajówek. Teraz jestem bardzo ciekawa filmu na jej podstawie, chociaż boję się go obejrzeć, bo naprawdę nie lubię Chloe coś tam Moretz. Chloe Grace Moretz. Tak, ja i moje zapamiętywanie nazwisk mnie powala na kolana. Dlatego boję się też, że film mi się bardzo nie spodoba, więc dajcie znać, jeżeli oglądaliście film i czytaliście książkę, bo chcę wiedzieć, czy książka oddaje wiernie film, tylko bez spoilerów. Bez spoilerów, tylko napiszcie, czy jakoś oddaje film, czy nie oddaje, to znaczy książka oddaje. Tak. Oczywiście jestem ciekawa drugiej części serii, jeśli zostanę, nosi ona tytuł Where She Went, ale jeżeli nie czytaliście tej oto książki, nie czytajcie opisu Where She Went, ponieważ wtedy zgadniecie, jakiego wyboru dokonała Mia, a chyba tego byście nie chcieli, bo to mega, mega spoiler. Jeśli chodzi o zakończenie tej książki, to powiem wam szczerze, że jestem trochę rozczarowana, bo myślałam, że zupełnie innego wyboru dokona główna bohaterka tej historii. Z jednej strony jestem rozczarowana, ale z drugiej strony chyba ją rozumiem.
Ale no, nie mogę wam powiedzieć, jakiego wyboru dokonałam. Okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tę książkę. Dajcie znać, czy czytaliście ją, jak wam się podobała, czy oglądaliście film, czy oglądaliście film przed przeczytaniem książki, czy najpierw czytaliście książkę, a później obejrzeliście film i co wam się bardziej podobało, jeżeli macie już dwie rzeczy za sobą. Ja jeszcze nie widziałam filmu. Tak jak powiedziałam, <laughs> trochę się boję go obejrzeć, bo boję się, że naprawdę mi się nie spodoba. I tak jak sobie wyobrażałam je, to ta cała Chloe coś tam to zniszczy, a tego nie chciałabym, bo naprawdę polubiłam je, chociaż trochę mnie denerwowała w momentach, gdy za bardzo gadała o swoim chłopaku i była taka niepewna, ale to w sumie nastolatka, więc rozumiem ją. W tym wieku jesteśmy cały czas niepewni. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, do zostawiania komentarzy, bo najbardziej lubię wasze komentarze czytać na temat książek, które czytaliście i jeżeli ją czytaliście, dajcie znać, jak wam się podobała. Oczywiście zapraszam was również na inne media społecznościowe typu Facebook, Instagram, Twitter, cokolwiek. Wszystkie linki macie w opisie. Aha, i zanim zapomnę, to recenzję pisaną do tej książki macie na blogu i link macie w opisie, więc jeżeli byście chcieli zobaczyć, jeszcze raz poczytać sobie na temat tej książki, to zapraszam serdecznie na bloga. Na koniec jeszcze chciałam podziękować wydawnictwu Nasza Księgarnia za egzemplarz recenzencki i to, że dostałam tę książkę do recenzji, nie miało żadnego wpływu na moją opinię. Jestem z wami szczera do bólu. Tak. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Bye bye!